Zobaczcie, to jest targ w Malborku i dzisiaj, oprócz tego, że będę kupowała, to będę też sprzedawała. Czyli można powiedzieć, że będę w swoim elemencie, w swoim żywiole, bo ja to uwielbiam. Ja uwielbiam zakupy bazarowe, ja uwielbiam kupować, rozmawiać, sprawdzać, patrzeć sobie, gdzie ładnie i tak dalej, kto, co, skąd, jak wyhodował. A dzisiaj ja będę odpowiadać ewentualnie na pytania, tak? Czy mają być pomidorki do poleżenia, czy mają być tak od razu do zjedzenia? I jak z tymi cukiniami, a co pani z tej cukinii robi, gotuje? O, tu sobie słonecznika, zobaczcie, kupię to później, bo leży, a myśmy nie wzięły. O, Holender, i nie pomogłam rozstawiać ojcu klatek. No wiadomo, bo on przyjechał o 5:00, a ja na 8:00 przyszłam. Do roboty. No, dzień dobry.
Zobacz, ile koperku już twojego sprzedaliśmy.
Koktajlowe jak poszły, widzę.
Tak jest.
Dobrze.
Kilogram?
Kilogram? To dyszkę pan szykuje od razu równo. Dziękujemy. No i co? Sprzedałam. Gdzie z tymi ziemniakami idziesz?
Z przodu postawimy, może kogoś zachęci, co?
A, dobra. No. Kasia, po ile jest koperek?
2,50.
7,17. No 7.
Mhm.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. I jeden por?
Pani jest znana, nie? Ja od razu poznałam. Ale mówię, co tu pani robi?
<laughs> Sprzedaję. 2,5, tu jest, mamy piątkę, a por po ile tam jest? No to 7,50. Mhm, dziękuję. Ile ziemniaka?
Ile?
4 kg.
I w co to będzie szło? W ten plecak?
Ma pan coś, czy nie?
Nie, nic nie mam.
Nie ma pan nic.
Ten worek.
Taki handel to ja lubię, jak nie moimi rękami nakładam.
Proszę bardzo.
I co, tak pan będzie niósł?
Nie, no schowam do plecaka.
A jednak.
Kilogram cebulki.
Na bazarze różnie bywa. Jak jest spokojniej, to jest spokojna, fajna atmosfera, bo można pogadać, można sobie zawsze pożartować i tak dalej. Z kolei jak się dużo dzieje, to też się tak dzieje. To zależy z kim. Stoi kolejka, ale z każdym się zagada i jeszcze ta kolejka ze sobą gada. Nawzajem. I to jest w ogóle sztos, bo to jest event bazarowy wtedy.
5 zł. 5 zł poprosimy. Ani bardzo dobrze idzie w handlu, stworzona do tej pracy. Jak mi zabraknie ludzi na wiosnę, to mogę zadzwonić? Super. Lecimy dalej do pracy. 14. 1.
A, na sztuki ta jest.
Tak.
Trzeba tak, wyhodować, zebrać z pola, nie pryskać, iść w pole, musi urosnąć, być zebrana, przywieziona, koszt benzyny, pracy i sadzenia.
Tu jest bardzo dużo kosztu pracy w tym, co robimy, a przez to, że mamy złożoność produktów, dywersyfikujemy ryzyko, co też jest bardzo fajne, bo nie wyjdzie ci marchewka, wyjdzie ci kapusta. Żyjemy z pogodą, żyjemy z naturą i to ona nam niejednokrotnie dyktuje, co robimy albo co musimy zrobić.